No hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny wymiana zestawu tylnych tarcz w Tesli Model S, także oglądajcie. Materiał, który właśnie oglądaliście, był kolejną reminiscencją materiału dotyczącego wymiany zestawu tarcz w samochodach marki Tesla. Zrobiliśmy to dlatego, że właśnie mamy do dyspozycji tarcze ze stajni firmy T-PRO, naszego nowego norweskiego dostawcy, a jak wiecie, Norwedzy wiedzą najwięcej na temat tego, jak Teslę poprawnie naprawiać. Dziękujemy Wam za oglądanie, lajkowanie, subskrybowanie i serdecznie zapraszamy do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było.